Poznaj zestaw, który łączy wyjątkową estetykę japońskiego rzemiosła z funkcjonalnością na najwyższym poziomie. Anemone Blue Edo Japan. Subtelny błękit, delikatny motyw kwiatów anemonu i elegancja, która przenosi każdy posiłek na zupełnie nowy poziom. Dwie duże, porcelanowe miski o głębokim kształcie stworzone zostały z myślą o ramenie, udonie, pho i innych orientalnych daniach, które zasługują na odpowiednią oprawę. Ich zdobienia inspirowane są klasycznym stylem Edo, pełnym harmonii, równowagi i ponadczasowego piękna. Elegancja, harmonia, perfekcyjne wykonanie, idealny prezent, idealna przyjemność, idealna miska. Do misek dołączono idealnie dopasowane chochelki w głębokim odcieniu brązu oraz eleganckie pałeczki. Cały zestaw tworzy perfekcyjną kompozycję, stylową, praktyczną i niezwykle reprezentacyjną. Zestaw Anemone Blue świetnie sprawdza się podczas rodzinnych kolacji, spotkań z przyjaciółmi czy wieczorów we dwoje. Wszędzie tam, gdzie liczy się atmosfera. Koniecznie zajrzyj na sushi myślnik sklep kropka p l, jeżeli szukasz wyjątkowej ceramiki, która zachwyca jakością i wyglądem.